I gdzieś mi się lampka zapaliła, że jak chcę jeszcze trochę <laughs> pożyć, no to muszę coś z tym zrobić.
Poznajcie Tomka. Tomek przyszedł do mnie w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, piątego stycznia dokładnie. Bardzo złymi wynikami krwi. Po roku współpracy zgubił trzydzieści pięć kilogramów, nadal trzyma formę, jeździ po dwieście kilometrów rowerem dziennie.
Tutaj musiałem cię skorygować lekko, bo to było sto trzydzieści sześć kilogramów, a zgubiłem czterdzieści.
Powiedz mi, Tomku, mm, chciałbym zapytać o to, twoją historię przed współpracą. Jak wygl-, wyglądało twoje życie na początku tego dwudziestego trzeciego albo chwilę nawet wcześniej?
No, taką dłuższą chwilę wcześniej, bo to, do czego doprowadziłem mój organizm, to na to pracowałem kilka, no kilka, kilkanaście lat tak naprawdę, na które pracowałem oczywiście w ujemnym tego słowa znaczeniu nad swoim organizmem i doprowadziłem się do takiego stanu. No, było to po prostu niezwracanie uwagi na to, co jem, nadużywanie alkoholu, imprezowanie i brak ruchu, bo nie robiłem nic dla siebie, bo stwierdziłem, że już jestem w takim wieku, że nie muszę tego robić, tak? Czego będę sobie odmawiał, mając już tam prawie pięćdziesiąt lat na karku.
A dlaczego się do mnie zgłosiłeś? Co było takim głównym powodem?
Główny bodziec to lekarz medycyny pracy, który powiedział mi, że niestety, ale zdolności do pracy mi nie podpisze. Dostałem zdolność tylko na jeden miesiąc.
A jako kto pracowałeś? Pracujesz?
Ja pracuję jako dyspozytor w tej chwili. Robota siedząca, która też się przyczyniała do, do tego, to nie była robota fizyczna i, i, i w, w tym momencie nawet nie dostałem pozwolenia na pracę.
Nie dostałeś. Do...
Poszedłem do lekarza rodzinnego, gdzie zrobiłem jeszcze raz wyniki badań, które były fatalne, bo to nie był tylko tam powiedzmy cholesterol czy cukier, ale tam dużo innych.
Nadciśnienie miałeś też, prawda?
Nad ciśnieniem to już walczyłem dużo wcześniej, ale ono po prostu zwyżkowało cały, cały czas to było.
A ja...
<clears throat> No i gdzieś mi się lampka zapaliła, że jak chcę jeszcze trochę <laughs> pożyć, no to muszę coś z tym zrobić. Poza tym przyczyniła się do tego również moja żona, która mi cały czas mówiła, że coś mam zrobić, coś mam zrobić, a od jakiegoś czasu przestała mówić już po prostu.
Nie rozumiem. A jak się poczułeś, gdy lekarz ci nie dał tego pozwolenia na, na, na pracę? Co pomyślałeś?
W pierwszej chwili złość.
Mhm.
Dlaczego? No przecież nie wykonuję jakichś tam ciężkich zadań, które musiałbym mieć nie wiadomo jakie predyspozycje i tak dalej, ale po, po jednym, po dwóch dniach przemyślenia no stwierdziłem, że to, to nie może być blef, tylko się coś dzieje ze mną, nie takiego.
Mhm.
Zresztą sam się czułem fatalnie.
Rozumiem.
Nic mi się nie chciało, nie miałem w ogóle energii. Cokolwiek y, musiałem wykonać fizycznie, to było ponad moje siły, znaczy może nie tyle ponad moje siły, tylko szybko się męczyłem, pociłem się zaraz, było zero kondycji. Tak to wyglądało wcześniej.
Nie czułeś się z tym komfortowo na pewno.
Nie, ale i tak y, stwierdzałem, że nie ma problemu.
Aha, czyli element iluzji taki, wyparcia, jasne.
Wypierałem. Tak.
Czy próbowałeś czegoś wcześniej?
No, wcześniej, kilkanaście lat wcześniej yy, były próby, podejmowałem próby współpracy z, z dietetykiem. E,
Co nie wychodziło? Dlaczego?
To były dwa, trzy miesiące, fajnie zaczę- się zaczynało, ale później odpuszczałem. Ja nie byłem konsekwentny. Nie byłem konsekwentny w tym, co robię. Może i złe podejście dietetyka również, gdzie na początku miałem tylko dietą zrzucać wagę, później ćwiczenia, a jak ja zrzuciłem wagę, to sił już w ogóle nie było, żeby się za coś wziąć i tak, tak to się bujało i stwierdzałem, że to nie ma sensu.
Rozumiem. Czyli...
Oczywiście jak chudłem dziesięć, to przytyłem prawie dwadzieścia.
Rozumiem. Czyli tak naprawdę zgubiłeś mięśnie pewnie na tej diecie, bo nie miałeś siły.
Wszystko. Tak, tak. To też, też było, jak teraz patrzę z perspektywy czasu, to było niezbyt profesjonalne podejście do tematu.
A, rozumiem. A dlaczego się zdecydowałeś na współpracę ze mną?
Ty byłeś moją ostatnią deską ratunku, bo szukałem.
A jak to, jak do tego doszło?
Jak już wiedziałem, że mam te wyniki badań bardzo słabe, że muszę schudnąć, muszę coś z sobą zrobić, muszę zadziałać, no to internet przychodzi z pomocą, tak? Zacząłem wyszukiwać po prostu w internecie w Bydgoszczy, gdzie można, u kogo zasięgnąć porady i tak dalej. No i znalazłem twoją dobrze spozycjonowaną stronę na Facebook.
A ja, jak to, ja, dlaczego? Bo wiesz, no mnóstwo jest tych trenerów, ale co cię przekonało?
I jest, ale po prostu no, jeden, drugi, trzeci. Spodobało mi się twoje podejście, spodobały mi się twoje zdjęcia, twoja sylwetka, twój wygląd, jak wyglądasz i yy, mówię, no taki człowiek nie może ściemniać. Pisałem sobie telefon i zadzwoniłem do ciebie.
Pamiętam, długo gadaliśmy, nie?
Mhm.
Z godzinkę chyba gadaliśmy, nie?
No było o czym.
<laughs> Czy ty miałeś jakieś obawy przed rozpoczęciem naszej współpracy, że się nie wiem, wyjdzie albo jakieś inne?
Takie obawy, że to się skończy tak jak wcześniej, ale tak jak poprzednie moje próby, tak? Ale dodatkowym bodźcem w twoje zadziałanie psychologiczne w tym aspekcie było to, że płacę za to niemałe pieniądze, płacę za pół roku z góry.
Tak, motywuje, nie?
I jeżeli się wydaje sto złotych, to nie ma żadnego problemu. Ale jak się wydaje więcej pieniędzy, dużo więcej pieniędzy, w perspektywie jest to, że ja już za to zapłaciłem, no to no muszę to wykorzystać, tak? Bo szkoda, szkoda kasy.
Super.
To był taki pierwszy, pierwsza taka motywacja, żeby być jednak konsekwentnym i robić tak, jak mówię.
Co było dla ciebie takim największym wyzwaniem w tej naszej współpracy, w, te, w tym, co musiałeś pokonać?
Pierwsze treningi, na które zacząłem przychodzić na siłownię, to oczywiście byłem załamany stanem swojego organizmu, bo ja nie miałem w ogóle kondycji. Sam wiesz, jak to wyglądało. Ja wchodziłem na orbitreka i po pięciu minutach odpadałem od niego bez żadnego obciążenia, czy tam na jedynce, czy na dwójce.
Tak. A teraz co robisz?
Teraz jeżdżę po dwieście kilometrów rowerem na strzał.
I, ale ostatnio zrobiłeś taki jakiś maraton, nie?
Znaczy maratonów to jest więcej, no, no wiadomo, nie jedzie się tego jeden dzień, ale sześćset cztery kilometry w tym roku wpadły w cztery dni.
sześćset?
W ogóle byłem w tym roku, zaliczyłem, objechałem Tatry rowerem, byłem na Żuławach, na Warmii, na Mazurach, na Podlasiu i na Kaszubach.
No i
<laughs> Zwiedzam Polskę rowerem, polecam, wspaniała sprawa.
gratuluję po raz kolejny. Kiedy zauważyłeś pierwsze efekty po naszej współpracy? Po jakim czasie?
Pierwsze efekty były w zasadzie tak już po dwóch, trzech, czterech tygodniach. Po miesiącu można było powiedzieć o, o takim fajnym progresie, że jednak zauważyłem, że ta waga zaczyna spadać. Może jeszcze nie trudno by było powiedzieć, że nabieram kondycji, bo to budowanie kondycji i wydolności to trwa. To jest, to jest cały proces.
Na pewno takiej na rower po dwieście kilometrów to trwa.
<laughs> To, to już nie mówię o takiej, ale mówię o samej wydolności treningowej, żeby zrobić dobre cardio po, po siłowni.
A to już po miesiącu robiłeś dobrze, nie?
Robiłem, robiłem, ale to nie były długie rzeczy. To ja wchodziłem piętnaście, piętnaście minut byłem w stanie już wytrzymać, ale to też jeszcze nie były duże obciążenia. To było ciągle, cały czas powolutku, drobnymi krokami, tak jak mi mówiłeś, żebyś się nie zniechęcił. Powoli, będzie to żmudny proces, ale da efekty takie, że będzie się dalej chciało i to zostanie na długo.
Dokładnie. Cierpliwość tutaj jest no, nieodzowna. Na pewno jeszcze mm, chciałbym pogadać o Twoich wynikach krwi, bo powiedz mi, jak zmieniły się Twoje wyniki zdrowotne przez naszą współpracę, przez to, co zrobiłeś, przez to, jak dałeś z siebie wszystko?
Po pół roku naszej współpracy robiłem kolejne wyniki badań kompleksowe. Nie były to tylko wyniki krwi, ale całkowite. No i się okazało, że ja wróciłem do normy ze wszystkimi wynikami. Nie było problemu z cukrem, nie było problemu z cholesterolem i z wieloma innymi czynnikami jeszcze, które tam miałem. Nie jestem w stanie teraz wymienić tego, bo było tego sporo. To się wszystko wyprostowało. Do tego stopnia, że po następnym, w zasadzie po pół roku, bo to, to był taki przełom, ten, ten pierwszy, pierwszy okres naszej współpracy, gdzie poszedłem do mojego kardiologa, u którego leczyłem się już latami na nadciśnienie i poprosiłem o zrobienie czegoś z zestawem leków, które biorę, bo ciśnienie mi tak spadało i tętno mi tak spadało, że ja nie byłem w stanie wyjechać poza stówkę na, na, na dobrym cardio.
Beta blokery i, i tak, brałeś beta blokery i na nadciśnienie leki.
Pamiętasz jak było? Tak, tak. Kardiolog mój również był zdziwiony, pytał, co się stało, co zrobiłem. No i efekt był taki, że zostało mi pół tabletki jednej, którą niestety muszę brać, bo mój organizm jest tak przyzwyczajony, że po odstawieniu ciśnienie zaczynało robić figle.
Super. Przyzwyczajony. Aha, ale próbowaliście z lekarzem odstawić?
I jestem z nim umówiony teraz właśnie w połowie lipca na kolejną konsultację i myślę, że coś zadziałamy jeszcze dalej.
Słuchaj, jeżeli trzeba, to trzeba, nie? Jeżeli, jeżeli nie, no to super też, nie?
Oczywiście, że tak. No przede wszystkim cały czas to nadmieniam, że to były całe lata zaniedbań z mojej strony.
A wyprostowałeś to w półtora roku.
Wyprostowałem w ciągu roku w zasadzie. No, wyprostowało się wszystko elegancko, a teraz chcę się dalej.
Ale jesteś zawzięty, jesteś konsekwentny i zdyscyplinowany i byłeś zmotywowany poprzez nasze rozmowy.
Tak. No przede wszystkim to, że mogę do Ciebie zadzwonić o każdej porze, kiedy tylko coś się dzieje, kiedy mam zniżkę, kiedy mam zwiechę, bo nigdy nie jest tak, że jest pięknie, tak?
Fajnie. Oczywiście.
Są upadki i wzloty, są momenty takie w całej tej metamorfozie, że dochodziłem do takiego wniosku, kurde, przecież ja już jestem w porządku, już jestem, po co ja będę to dalej robił? Nie? Nie chce mi się, nie pójdę, nie zrobię.
I to dawało ci tą energię, tą siłę, tą moc, tą motywację w głowie, co nie?
Wystarczyło tylko, że y, robiłem odchyłek od diety, Zjadłem coś, czego normalnie nie, nie zjadałem. Powiedzmy, nie wiem, jakiś obiad typu ziemniaczki, sosik, pieczeń, mięsko u babci i tak dalej. Ja się po tym źle czułem. Ja się po tym źle czułem, bo mój organizm już był przyzwyczajony do zupełnie innego jedzenia.
A czy kontrola wyników co tydzień była jakimś motywatorem dla ciebie, że musiałeś pisać raporty?
Oczywiście, że tak.
Bo wiesz, że ja wiem, nie?
Bo to jest wtedy, to jest wtedy tak, że no, tam nie ściemnisz, tak? Tam trzeba napisać tak, jak było.
Tak, wagę, pas, obwody, dlatego no...
Tak.
Z...
To była, to była bardzo dobra sprawa z tymi, z tym pisaniem raportu. Na początku wydawało mi się to trochę, no dobra, w porządku, jak w wojsku, dyscyplinę trzeba trzymać, ale później, a tak tego, ale to jednak dawało taki efekt, taki bacik delikatny, że muszę ten raport napisać, jestem do tego zobligowany i jedziemy dalej.
Mhm. Tak. U mnie nie ma raportu, to nie ma współpracy.
No dokładnie.
A jak twoje życie wygląda teraz po półtora roku, kiedy już, kiedy już nie współpracujemy tak naprawdę? Mamy cały czas kontakt, ale no trenujesz sam, jesz sam.
Znaczy, nauczyłem się i nabrałem dobrych nawyków, bo jeżeli mój organizm sam wybiera to, co jest dla mnie dobre, bo czuję się dobrze po takim, a nie innym jedzeniu, gdzie jest dużo więcej warzyw, mniej mięsa, liczę kalorie. Nauczyłem się tego nawet jadąc na urlop, że fita tu jedzie ze mną i jestem w stanie sobie tak zbilansować, może nie do końca zbilansować dietę, ale nie przekraczać wartości kalorycznych takich, które są dla mnie w porządku. Mój organizm jest tak skonstruowany, że wystarczy, że sobie kilka dni pozwolę na totalną improwizację i od razu się to odbija na wadze.
Mhm.
Bardzo szybko nabieram tłuszczu na siebie.
Rozumiem. A czy utrzymanie tych efektów właśnie, bo o tym mówisz, bardzo trudne? Co trzeba, co cię motywuje w utrzymaniu tych efektów, jak już nie mamy tej współpracy?
Znaczy, co mnie motywuje? No, cały czas chcę dobrze się czuć, cały czas chcę jeszcze bardziej doskonalić swoją sylwetkę, swoje zdrowie poprawiać. Stąd się wziął rower. No, rower to jest taką moją główną teraz zajawką, wiadomo, ale przychodzi jesień, zima, znowu będzie więcej siłowni, mniej roweru, bo wiadomo, wtedy pogoda do tego sprzyja, chociaż i tak nie można rozdzielić siłowni z rowerem i odwrotnie, bo trzeba robić jedno i drugie lekko zbilansowane, zbalansowane, przepraszam.
Jasne. Wiesz, tak naprawdę aktywności fizycznej dla każdego coś się znajdzie. Ty wybrałeś rower, jeden wybierze siatkówkę, drugi piłkę nożną, trzeci coś innego.
Tak, pływanie, cokolwiek.
Tak, ważne, żeby ten ruch był w życiu i był odpowiednio zbilansowany do diety, no i do twojego życia tak naprawdę i czasu, który ty możesz poświęcić na ten ruch. I ja właśnie to staram się moim podopiecznym w metamorfozach tak ustalać, żeby mieli możliwości i efekt.
Czy dzisiaj już mogę w stu procentach powiedzieć, że na pewno już nie, nie odejdę od takiego życia, jak w tej chwili prowadzę, bo tego się nie da opisać, ile mam dobrej energii, ile co się podziało w mojej głowie przez to, bo przestawiłem się mentalnie bardzo mocno. Do tego się przyczyniło również odstawienie alkoholu, bo o tym, o tym nie wspomniałem, że jak zaczęliśmy współpracę, alkohol odstawiłem, bo nie dość, że on robi spustoszenie w organizmie, zwalnia metabolizm totalnie i organizm robi co chce, no to jeszcze rujnuje naszą głowę, tak?
Motywacja spada, neuroprzekaźniki są rozwalone.
Pada. Tak, bo co poprawia? Nastrój poprawia, ale tylko na chwilę.
Na trzy godziny, dokładnie.
I koniec.
Badania pokazują, że trzy godziny masz fajnie, a potem musisz dopijać, dopijać i pada.
A można bez tego żyć, bez żadnego problemu. I to dobrze.
Lepiej, dokładnie.
<laughs> Oczywiście.
Czyli tak reasumując, co się zmieniło w twoim życiu po tej, po tej przemianie twojej?
Ja mogę w czystym sumieniem powiedzieć, że w moim życiu zmieniło się wszystko, bo oprócz tego poprawy mojego zdrowia, poprawy mojego samopoczucia, dobrej energii, niesamowicie poprawiły mi się relacje z najbliższymi, tak? Z moją żoną, z moją córką. One zaczęły z powrotem widzieć we mnie faceta, a nie grubasa ciągle z piwem, ciągle siedzącego, narzekającego i takiemu, co mu się nic nie chce. No więc to, to się zmieniło diametralnie, mogę powiedzieć nawet o sto osiemdziesiąt stopni.
Tomku, co byś powiedział teraz naszym widzom, którzy są w twoim miejscu, kiedy ty byłeś na początku?
Przede wszystkim zróbcie coś dla siebie. Nie myślcie o tym, że robicie to dla kogoś, dla czegoś, bo coś tam. Nie, zróbcie dla siebie to, żebyście mogli zdrowo, dobrze i z uśmiechem iść przez życie. Bo to jest, to jest niesamowite, co się dzieje z organizmem, kiedy człowiek daje mu pracować na odpowiednich obrotach. Jeżeli się pozwoli swojemu organizmowi działać, a nie wymuszać na nim pewne rzeczy, no to on naprawdę nam za to podziękuje. Zdrowe serce, siła, witalność, to jest super sprawa.
A co według ciebie jest takim kluczem do trwałej zmiany?
No, konsekwencja w działaniu.
Konsekwencja w działaniu. Taka dyscyplina, plan,
Samodyscyplina? Tak. I dobrze, tutaj to no, wiedza, podstawa, którą pozyskałem od ciebie i tak jak powiedziałeś, plan, bo o tym też nie wspominałem, że od momentu rozpoczęcia współpracy żyję zgodnie z planem.
odpowiednia wiedza.
Z rytmem dobowym to jedno, z rytmem kulinarnym to drugie, bo oczywiście to się jedno z drugim wiąże.
Nauczyłeś się, prawda? Ja w ogóle już nie mam żadnego wglądu od półtora roku w twoją dietę, nic.
Nauczyłem się,
Ja się nauczyłeś, trzymasz to i z tego jestem mega dumny właśnie.
czyli wypracowałem nawyki, bo to już w tej chwili to nie jest to, że ja zaglądam gdzieś w rozpiski, coś tego, po prostu jem to, na co mam ochotę, oczywiście w granicach rozsądku, i, ale wszystko, waga stanęła na blacie kuchennym na stałe, ona już nie jest chowana. Co więcej, do takiego stylu życia zacząłem wciągać moją żonę i ona też się wciągnęła do tego. Może jeszcze trochę ma opory przed ruszaniem się i takie, ale dietę już fajnie.
Słuchaj, ona świetnie wygląda, więc wiesz, no.
No, <laughs> ja rozumiem, ale ona chce lepiej wyglądać.
No i świetnie.
I w każdym razie yy, jemy sobie fajnie, wspólnie, już nie tak, że każdy sobie tam coś gotuje, tylko robimy sobie wspólne posiłki, waga jest, każdy sobie odważa, ile potrzebuje do spożycia swoich kalorii.
Już podejrzewam, że ty nie musisz ważyć na oko, że wiesz, ile można zjeść.
Zdarza się, jeżeli mam mało czasu, zdarza się, ale kontrolnie i tak wolę zawsze sobie wrzucić ten talerz na, na wagę i skomponować tak posiłek, żeby on jednak był.
Spokojniejsza głowa jest.
Jest tak, jest spokój, że weszło to, co powinno i nic na to.
Tomku, ja chciałem ci bardzo pogratulować, podziękować po raz setny. Tacy ludzie jak ty, tacy zdyscyplinowani, lojalni temu, co powiem, bo to daje też efekty, oczywiście, dają mi energię do robienia tego dalej. Dziękuję.
Bardzo się cieszę, Artur, ja tobie również bardzo dziękuję, że pokazałeś mi kierunek, w którym trzeba pójść.
I tego się będę trzymał.
Dzięki. Tomek jest dowodem na to, że zmiana jest możliwa i trwała. Jeśli chcesz zrobić pierwszy krok i zmienić swoje życie na zawsze, kliknij link do darmowego szkolenia. Zobaczysz od samego początku, jak zacząć. Cześć!